Ceremonia przed galą XTB KSW 85 za nami, z nami tymczasowy mistrz, który jutro może stać się tym pełnoprawnym. Powiedziałem ci to, Robert, przed nagraniem, powiem teraz w trakcie nagrania. No, nie wiem, czy to do ciebie dociera, bo jak ja patrzyłem na ciebie w trakcie tej ceremonii, kiedy słyszałem tych twoich kibiców, to ja w twoich oczach widziałem wszystko, naprawdę wszystko, wszystkie te emocje.
Tak, no z tego, co słyszałem, to jeszcze nie dopisała aż taka publiczność na ważeniu, więc bardzo mnie to cieszy, że akurat na moją osobę i na Kamila Szkaradka tutaj tyle osób się zebrało. I flagi, i w ogóle wszyscy koszulki, no klimat jest naprawdę no, niesamowity. Fajnie, że pogoda bardzo dobra i jutro po prostu w amfiteatr spłonie, co mam powiedzieć, no. Będzie mega atmosfera, no to co było rok temu, to myślę, że teraz przebijemy 3 razy więcej.
A łatwo jest udźwignąć tę presję oczekiwań, bo wiesz, to się tak wydaje nam wszystkim, że to jest fajne, bo to jest fajne, ale wszystkie te klepiące ręce będą chciały zobaczyć twoje ręce w górę za chwilę i tak się zastanawiam, jak to jest.
Oczywiście, że tak, trzeba tą presję unieść, ale bardzo mnie to cieszy i motywuje, że takie właśnie ciężkie chwile są dla mnie sporym, sporym doświadczeniem właśnie przed kolejnymi walkami, bo jak potrafię unieść coś takiego, to po prostu wszystko już uniosę. A już w październiku musiałem to unieść, musiałem wygrać przed własną publicznością właśnie w Nowym Sączu, u siebie pierwszy raz w mieście, no i teraz będzie po prostu powtórka z rozrywki, no i pokażę wam, że jestem gotowy przenosić góry.
No wyjątkowe przygotowania były, bo i wyjątkowy rywal, Salahdine Parnasse. Czy właśnie na tych przygotowaniach zbudowałeś pewność siebie? Bo widziałem wywiady z tobą przed tym pojedynkiem i wydaje mi się, że ta pewność siebie, ona przyjechała z tobą z Florydy. To było moje zdanie, powiem za chwilę dlaczego.
Dokładnie tak, to co mówisz, kiedy pojechałem na Florydę i zacząłem trenować i sparować z tymi zawodnikami z największej czołówki na świecie, to po prostu stwierdziłem, że że mój skill jest bardzo wysoko i tylko i wyłącznie pokazywać to w walkach, tak? Wiesz, fajnie jest też mieć wsparcie od tych zawodników, tak? Oni też oglądają KSW, oni też widzą, co się dzieje tutaj i też mam wsparcie od nich, więc no, zabrałem z Florydy bardzo dużo no i wam pokażę.
Mateusz Gamrot powiedział, że nieważne co ty powiesz, jak wrócisz z ATT, ważne co powiedzą o tobie w ATT. No i zastanawiam się, jak reagowali na Roberta Ruchałę, czy to było coś na zasadzie oho, co to za gość, bo coś potrafi. Bo tak było, kiedy Mateusz Gamrot pojechał z Danielem Skibińskim chyba pierwszy raz do tego klubu. To jak było w twoim przypadku?
Tak, no mi się wydaje, że na początku no to myśleli sobie, że jakiś kurde ministrant przyjechał, nie? A potem zacząłem tam właśnie udowadniać swoją wartość, tak? Chciałem się pokazać z jak najlepszej strony, trenowałem no, po prostu łapałem się z kim mogłem, tak?
Słuchaj, 60 osób na macie, UFC, Bellator, Rizin, One Championship, no po prostu no, mogłeś wybierać i każda runda była mocna, nie było czegoś takiego jak odpoczynek, tak? Wjeżdżałeś w jednego, drugiego, a za chwilę trzeci stał i też czołówka, tak? Więc to też mnie bardzo budowało. I co? I dużo właśnie osób mówili, że o, beast, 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 Polish beast, yeah.
A było tak, że odbiłeś się od kogoś jak od ściany? Bo ja wiem, że polscy zawodnicy, którzy tam wyjeżdżali, no zdarzało im się wrócić do pokoju i jednak gdzieś przeżywać to, co się stało, że było no ciężko.
Wiesz co, to może ja akurat trafiłem tak, że się jakoś nie odbiłem bardzo. Wiadomo, wiesz, to jest poziom światowy, tak? Więc ja walcząc z nimi, trenując, no to też muszę stanąć na wysokości zadania i nieraz te, wiesz, te rundy były remisowe albo jakieś ktoś tam lekko przeważał. Ja też kradłem rundy, więc wiesz, to mnie w ogóle strasznie motywowało, że ja mogę być tam, być w tym wielkim hangarze tych wszystkich zawodników i walczyć z nimi i wiesz, i nie odstawać.
Bo my oczywiście wiemy, to o tym nieraz mówiłeś, jak te przygotowania wyglądały, gdzie byłeś, z kim robiłeś, gdzie wyjeżdżałeś. I usłyszałem też taką opinię, że kto wie, być może to były, że nikt nigdy w Polsce nie miał takich przygotowań, że to się złożyło naprawdę na świetne przygotowania. Myślisz, że mogło tak być?
Ja myślę, że los tak chciał, że to już wcześniej powiedziałem, że po prostu pojechałem na Stany, wróciłem, dowiedziałem się o walce i zaczęły się te właśnie mocne, mocne przygotowania typowo pod Salahdina, tak? I wiesz, ja nie planowałem jechać do Stanów przed walką do Salahdina, tak? To po prostu tak wyszło. I mi się wydaje, że los tak chciał i teraz staję do testu i zdaję ten test jutro, no.
Ja chciałem zapytać jeszcze, jaką książkę pożyczył albo polecił ci trener mentalny Mateusz Gamrot?
Wiesz co, tej książki, nie ma opisu tej książki ani tytułu, po prostu musiałbyś być na treningu i widzieć, jak czyta Mateusz Gamrot i mówi swoje słowa motywacyjne.
Chwila o tym, jak może wyglądać ten pojedynek. Nie wiem, czy widziałeś wywiad z Damianem Stasiakiem po jego ostatnim pojedynku. Widziałeś czy nie?
Wywiad Damiana Stasiaka po ostatnim pojedynku ze mną. Wiesz co?
Nie, po jego ostatnim, z Pascalem Hincenem, po jego zwycięstwie.
No prawdopodobnie, że tam rewanż by pewnie chciał, no nie?
Co więcej, powiedział, że jeśli będziesz tutaj troszkę uładzę to, tylko spieprzał przed Parnassem, to nie masz czego szukać.
Słuchajcie, no nie chcę mi się szczerze powiedziawszy odpowiadać na to wszystko, bo oprócz tego, że on tak mówi, to też mówi to tak dużo osób. Ja przede wszystkim stawiam na siebie, stawiam na swoją taktykę, bo ja mam walkę wygrać i to jest dla mnie najważniejsze. No, ciekawy jestem, kto by stanął na przykład przed Eskijewem i wymieniał z nim ciosy w boksie, tak? Wystarczy poczuć jego uderzenie i wtedy zastanowi się 40 razy, czy warto. Więc trzeba obrać kolejną taktykę i właśnie tak to zrobiłem. W walce musiałem odnaleźć coś, co dawałoby mi wygraną.
Chciałem ciebie zapytać, bo gdzieś przygotowując się do tej gali trafiłem na twojego vloga, no i tak poszło, zobaczyłem wszystkie. Z jednej strony fajne, bo widać, że się przy tym dobrze bawisz. To nie jest wymuszone jak u niektórych, a pytanie tak naprawdę brzmi, kto ci to montuje, bo robi kawał dobrej roboty.
Mój koleżka właśnie gdzieś tutaj był, ale już go nie ma, widzę, ale nagrywał i no staje na wysokości zadania, tak? Jakby bardzo fajnie, bo namówił mnie przede wszystkim do tego, tak? To był jego pomysł, żebym założył kanał, że będzie mi to montował, że będzie się tym zajmował. Wiadomo, pomysły tam jakieś mam, ale właśnie on się zajmuje typowo montażem i super to wychodzi, tak? A ja mam tylko i wyłącznie tam być aktorem i grać w tych właśnie różnych pomysłach.
A to właśnie wczoraj człowiek, twój kolega, człowiek z zupełnie innej bajki świata, Arek Tańcula, powiedział, że ty bardzo szybko zrozumiałeś, że nie wystarczy tylko trenować i walczyć, ale trzeba też się po prostu, brzydko mówiąc, sprzedać w mediach, także tych społecznościowych. I rzeczywiście tak jest chyba.
No wiesz co, przede wszystkim ludzie chcą zawodników, którzy mają z nimi jakiś kontakt, tak? Jakby to widać, no, wiesz, oprócz tej walki właśnie musi być ta interakcja z fanami, te właśnie zdjęcia, które teraz widzisz po ważeniu były, no i ludzie po prostu tego wymagają, tak? A przede wszystkim mnie to nie męczy, bardziej mnie to motywuje. Fajnie być takim zawodnikiem, z którymi po prostu ludzie chcą sobie robić zdjęcia i wiesz, dla mnie to jest tylko i wyłącznie energia.
Kiedyś, pamiętam, byłem na turnieju tenisowym i tam była Paula Kania. I na trybunach była jej mama i ona bardzo mocno przeżywała. I Paula Kania przerwała ten mecz i poprosiła mamę, no właściwie to nie była prośba, to był rozkaz, żeby opuściła kort, bo ją totalnie dekoncentrowała. My wiemy, jak to jest u ciebie, ty nie masz z tym problemu, to ci jeszcze nakręca, jest okej.
Oczywiście, że tak. No moja mama oczywiście, że będzie. I nie tylko moja mama, ale cała rodzina, która też przyjechała z Anglii, z Niemiec i co? No i będę ich po prostu słyszał, tak? Mi to kompletnie nie przeszkadza. Ja, wiesz, słyszę narożnik, znaczy ostatnio w Sączu chyba tak mniej słyszałem, ale słyszałem, a po prostu, wiesz, ten doping, jak ja już jestem w środku, wjeżdżam, zaczyna się tam jeszcze odliczanie, ten nie, ostatnie tam 10 sekund, stoję już naprzeciwko swojego przeciwnika i słyszę ten ryk i ten amfiteatr po prostu się niesie, no to wyobraź sobie, co ja mam w sobie, no po prostu pełną energię, żeby tylko i wyłącznie spełniać te cele, które trzeba w walce i wygrywać.
Jakie to uczucie, kiedy spełnia się marzenia, kiedy przechodzi się taką drogę jak ty, bo ja pamiętam, jak się poznaliśmy w Marriotcie w Warszawie, gdzieś jeszcze wtedy nieznany Robert Ruchała w hotelu pokojowym, w pokoju hotelowym, na dole karty gdzieś, a teraz przyjeżdżamy do twojego miasta i taka walka. To dla mnie to jest coś nieprawdopodobnego, wiesz, gdzieś oglądanie tego z boku.
Tak, no to jest coś nieprawdopodobnego, że jako kiedyś właśnie oglądałem walki, jeździłem na KSW i wiesz, mega się tym jarałem i po prostu, wiesz, oglądając to stwierdziłem, że właśnie to jest to, co chciałbym kiedyś tam wejść i właśnie zawalczyć, a nie dość, że się dostałem do tego KSW, to jeszcze Pokazałem, że jestem w stanie walczyć o pas i teraz mam pas i jeszcze walczę o prawowity pas, więc no to jest niesłychana historia i no, nic tylko się cieszyć, tak, że da się naprawdę ciężką pracą dojść do tego, co się chce w życiu.
A niektórzy mówią, że to już nie potrwa długo, ta przygoda z KSW, że być może Robert poszuka innych wyzwań w przyszłości.
Słuchaj, zobaczymy. No na razie, tak jak mówiłem, jestem związany z KSW, walczę dla nich i mam pas i nic się nie zmienia.
To życzymy tego pełnoprawnego.
Tak jest. No, jest tylko taka wizja u mnie w głowie, inaczej sobie tego nie wizualizuję. Jestem naprawdę bardzo dobrze przygotowany, zrobiłem wszystko, naprawdę wszystko. Jeździłem gdzie trzeba, trenowałem. No, szczerze nie da się już chyba szczerze, no nic się nie da zrobić więcej, tak? Tylko wyjść do walki i pokazać swoją robotę.